Previously on The Walking.
Jestem lepszy, słyszałeś? Po drodze.
No ja No bo... Ja nie wiem, teraz.
Zostałem oszukany.
Mam to! Żygam. Ja!
Fuck, skoczyłam na
Zrobiłem.
Dobra, jak działają slime bloki?
A, dobra.
Przysięgam. Już rozumiem, jak działają slime bloki.
Jak mam wyskoczyć z wody?
Figure it out.
Rozwiń?
Normalnie, bez wody.
O, nie chce mi się tego robić.
Botox! Ja dałem radę, to ty też musisz dać radę, panie
Ale
Ja też muszę dawać radę wszędzie.
Botox. Nie bądź pizdą.
ja...
Cienias jebany.
To jest lodowy poziom.
No.
Masz to na wizji, jesteś pizda.
To jest 5... No, nie zapomniałem, Boże. A, Jula, w fontannie poszukaj.
Aha.
Trzeba było mózgu użyć, no wiadomo, to był problem.
Fuck my life and me.
Okej.
Okej, jestem pierwszy w kolejce.
Nie, ja jestem pierwszy, ja jestem pierwszy.
Chętnie skorzystam.
Yikes.
Ty, for real, co ja mam tu zrobić?
Kłopoty ma, kłopoty ma!
Jak daleko jestem?
Dobrze ci idzie, trzymaj tak dalej.
Super.
No, Boże.
Znaczy tylko jest skok na 4 bloki.
Ej, o co chodzi z tym slime blokiem?
Powodzenia, ja muszę nad tym siedzieć, właśnie to się zatrzymałem.
Wow, czy on naprawdę o to chodziło, żeby dostać obrażenia?
Nie.
O Jezu, czy oni zrobili takie coś?
Ale właśnie, tak. <laughs>
Nie, nie wierzę. Ja muszę... Błagam, zrobię to. Nie zrobiłem, ja pierdolę, zżygam się.
Kamerka szybko już, żygaj, żygaj.
Chyba zżygam się też. O, przeszłam.
Chyba doszłaś.
I...
Kurwa!
Szybciej, szybciej.
A! Pierdolę, a ten Minecraft jest emocjonujący.
Mam 4 lata praktyki.
Skaczemy po wirtualnych klockach. Ja pierdolę.
Ej, a o co chodzi z tymi drzewami? Czegoś nie widzę?
Najwyraźniej.
Są takie drzewa.
<laughs> Najwyraźniej, bo czaisz oczy.
Okulary załóż.
Aha!
Aha, nie.
Wy będziecie żygać przez te poziomy, ja będę żygać przez te suche żarty Piotra, ja pierdolę.
Nie doskoczyłem, Jezu, ale mam ochotę creative'ka sobie włączyć, ja
Z przypadku powiedziałem Piotra, a nie kurwa Botoksa.
pierdolone stare nawyki.
Pan Piotr.pl kurwa jebany się znalazł Pokekson.
To jest iceberg taki, nie? Botoksowy.
<laughs>
Ej, ale teraz mam kmina.
Are you winning, son?
Między tą lawą nic nie ma. Powodzenia dalej.
Jestem taka głupia.
Cały czas nie spojrzałem w dół.
No,
Głowę do góry ma zawsze.
Trzeba być pozytywny, bo jak pan Botox.
dokładnie, dokładnie tak. Trzymamy kolejny,
Dzid doszedł.
Kurwa mać!
kolejny.
Albo Manhunta teraz przykurwił.
Dużo.
Ja mam takie emocje w sobie, taką adrenalinę, że ja bym was tak Patera, robię to.
Adrenalina. Jakby to było?
Zobacz, jak to robię, ja się nawet wody napiję.
You bussin'.
Spacja działa.
Tak.
Aj.
No dawaj, panie Botox, no.
Fuck.
Dasz ci podpowiedź?
No.
CDA. Filmowe emocje w zasięgu ręki.
Ja... Ale creative'ka bym sobie włączył. Nie zasnę dzisiaj, jak tego nie zrobię.
Do rana zostaniesz w domu do rana, przyjdzie z mieczem i tarczą, da ci pierścień.
A ja nie jestem na tym.
Jest.
Ej, ale też nie mogę na tym przecież to zrobić, wytyfy. O, ja naprawdę o to chodziło.
200 IQ, by the way.
Jezu, ja tak chcę Manhunta zrobić, jeju.
Tak bardzo chcę się wybić na Dreamie. Tak bardzo chcę robić content, który został już przemielony przez wielu ludzi. <laughs> Botox Channel.
Nie.
Hello guys, welcome to Botox Channel. Dzisiaj kurwa uderzyłem się w rękę, ja pierdolę. Anyway. Brr, brr. Ja mam pytanie, what the dog doing?
What the dog doing? What the
What the dog?
What the dog doing?
dog doing?
<laughs>
O, ej, bo zcheatowałem mapę, przepraszam. Nikt nie widział.
Kurwa, przepraszam, przebiłem ci mapę.
Aha.
Nikt nie widział, tylko powiedziałem, więc się nie liczy.
Botox słownie rozjebał mapę, więc nikt nie widział. Prawda, trzeba się...
Lirycznie rozjebał mapę.
Licz to chłosta, kurwa, pasja 2.
O co tu chodzi?
Coś obok.
Pamiętam, jak mi
Wiedziałem.
A w domku jesteś?
A, nieważne.
Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
Masz innych kumpli?
Się.
Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Niepokój się, jak długo będziemy żyć. <laughs> Do jakich rozmiarów ciągnęła się będzie życia nic.
Znów Ganja Mafia wjeżdża na kwadrat.
Jeżdżę na kwadrat.
Szaman, szaman, wszystko pod kontrolą. Mam pomysł, ty skoczysz, a ja cię jebnę.
Tu nie ma na pewno tujku żadnego.
Właśnie patrzyłem po te przyciski i nie było, nie widziałem. Ja pierdolę! Jednak był przycisk, nie?
Jest! I did it! I did it!
Ej, dobra, Botox, to nie znaczy, że mamy się znowu bić, idioto.
Zrobiłam. Spadłam na ostatnim.
Ja nie kliknij przycisk, no my nigdy stąd nie wyjdziemy.
No dobra, dobra, rozejm, sojusz.
Którym palcem wciskacie kontrol?
Nie!
Ja spację klikam ściukiem, ta, ściukiem klikam spację.
Ściukiem. No tak, no.
Ja wskazującym.
Ściukiem, ta.
Dlatego taka chujowa jesteś w gry komputerowe. Ej, nie, jak ty to...
Dlatego nie umiesz grać w GTA.
Nie, nie! Jak ty to robisz? Jak ty to robisz? Przysięgam. Jak ty to robisz?
No to żart.
Tak, aha, już myślałem.
O Jezu, ja sobie właśnie próbowałem uświadomić, jak to by wyglądało, nie?
Tak! Po prostu palca nie wykorzystujesz. Jakby w gamingu to jest nierealne, nie?
A co jak ktoś nie ma palców?
Tak.
Na przykład Jax.
Palcu?
<laughs> Jax.
Czemu mi docinasz, skoro okazało się, że coś się nie tak stało z tobą?
Co?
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 Z tymi palcami się przypomniałam.
No ty chuju, zabiję cię! Nie żyjesz, nie ma cię.
Teraz dajesz taką terapię botoksa, no. Fajna zabawa, nie? Tak się właśnie bawię, zajebiście z tobą, na tym samym poziomie. Dobra, już biegnę normalnie, już się nie biję.
Sojusz.
Tak, sojusz, do końca tego poziomu, nie? Widziałem cię, jak się czaił, idioto!
Okej. Nie, nie, błagam! Permanentny sojusz już teraz.
Okej.
Teraz jest sportowa rywalizacja.
Botox, obróć się. Sojusz, nie? Sojusz. No, tylko trzeba to sięgnąć.
Niby jak tu się doskakuje?
Klikniesz to. Tam są 4 bloki, nie? 4 są, nie?
Tak, na 4 bloki.
No mamy downa.
Nie, utknąłeś.
Aha, pato!
Dobra, Botox to czeka, jak jest sojusz. Już do końca lecimy koopy.
Odbicie lustrzane.
Botox ma być sojusz.
Ale nie kooperacja, co?
Ale sojusz to taka trochę kooperacja, nie?
No.
Nie. Jak ja mam tam niby wskoczyć? Przecież to jest nierealne.
A ale jesteś! No, <laughs> zabiję cię. Dobra, nie, sojusz, sojusz, dobra, bo nigdy tego nie zrobimy. Widzę.
Sojusz, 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 sojusz.
Sojusz, sojusz. No kurwa. No, Ike.
Zesrałem się przez ciebie! Nasze narzekanie na slime się jeszcze nie skończyło, drodzy państwo. Jest ich kurwa więcej, jest cały poziom Myślałem, że sobie creative'a wrzuciłeś.
No, chcę, ale mam downa.
No nie, patrz na to.
No.
<laughs> Nie, bo ja już się stresuję.
Brawo. No skoczy się przyklej do tej ściany jakoś. Możesz przyshiftuj sobie i tak do końca dojść. Tylko... O, widzisz?
O, o,
To samo, nie? No.
o, dzięki.
Nice.
O, ouch. A na ten.
Zobacz, zasada... Tak, zasada minecraftowa z fensa możesz na fensa wskoczyć.
O,
Oj, tu będziesz miał problemy. Ojeju, ale to będziesz miał tu problemy. Oj, oj, oj.
to? Żaden problem. Slima nie ma, nie ma problemu. O. O.
Co? A tutaj shish.
Cisza, palisz sziszę.
Moda na palenie sziszy. Było jak moda na palenie sziszy.
Deep, jak tam ci w tym lolu idzie?
Wszystko przegrałem, idę spać.
Sojusz miał być.
No, a tu jest, ej, to jest duże, zobacz.
Nie.
Dużych, dużych, dużych.
O Jezu! Ja widzę.
No.
Nie dam ci tego, spierdalaj.
Kurwa.
Botox miał być sojusz! Botox! Bije ci to do jebanej głowy!
Botox, jak się wpisuje w wyszukiwarkę?
Zasłaniasz mi! No kurwa.
Skacz, skacz, skacz pierwszy.
102 metry!
To się kameruje!
Czekaj, gdzie to się idzie? Gdzie to się idzie? Co jest?
Idzie się, idzie, no to prawda.
Ale nie. Ale jestem zjebem.
To prawda. Botox samymi faktami rzucę. Hit in facts.
Ej, tu nie ma przejścia.
Jest. Kurwa. Jezu, jeśli ja tu nie skoczę, to się zażygam.
Kamerka!
No je...
On będzie żygać! Juhu.
Ty Wojtek czekasz, czy co w sumie?
Ja robię final stretch, gościu. Mówię, że zaczekam na mecie.
Ja też czekam na mecie.
Tylko że ona oszukiwała, to się nie liczy. To jest walka między mną i Botoxem, a raczej tylko kurwa pożałowanie.
To jest sojusz.
Gdzie ja skończyłam teraz?
Na dnie. W Szczecinie skończyłaś.
Jest? O. <clears throat>
Gdzie skończyłaś? W korpo, jesteś korposzczurem.
Ale za taki hajs.
Teraz nie mogę.
Piszę sobie do takich turasów, takich basen przez pół dnia i dostajesz kurwa bejmy za to.
Też tak
Niekoniecznie.
<laughs> Też tak
możecie.
O kurwa.
możesz.
Aplikuj teraz!
Ale bez kapy, naprawdę.
Bez czapki, bez czapki.
Pamiętacie, jak kiedyś wszyscy mówili cały czas kappa, kappa?
Bez kitu. Abyśmy zjeba. Jeju, ale dziwne.
Ale jesteś kurwa dziwny.
No aaa! Mamy zdrajcę w szeregach, mamy zdrajcę w szeregach.
Nie, botox, bo ja myślałam, bo... Oj!
Oj, yikes!
Dobrze, botox.
Jula się poddała i patrzy na najlepszych.
O nie.
No to ja jestem na mecie prawie, nie? Botox masz hektolitry kontentu. Co wy tu robicie? Doszedłeś czy co? Czy zcheatowałeś się jakiego?
Troszeczkę się zcheatowałem, jeszcze raz to zrobię.
Tylko ja jedyny będę uczciwy tutaj, to?
Tak? Ja nigdy nie grałem creative'a.
No, trzy razy powiedziałeś, zcheatowałem, zcheatowałem.
<laughs> A tu co?
Trzeba się pogadać.
Jula co robi?
Botox.
No kurczę, fajnie.
Zamordowałeś mnie prawie.
That's the point.
Dobra, Botox, koniec tej bitwy tytanów! Dobra, Botox, ej! Mordo, bo polecisz, ej! <laughs> On to idzie!
Jula, ale ty dobra jesteś, ja pierdolę.
Dzięki.
Ja nigdy nie potrafiłem lian w Minecrafcie, nie, nigdy się tego nie nauczyłem.
No jak? To jest najłatwiejsze. To są pierwsze slimy.
Yo!
On to zrobił.
Patrz, od dołu to zrobię. Za pierwszym.
No hejka, co tam się z tobą dzieje?
No yikes, liany! Jestem zjebany! Yes! Is that it? Nie. Nie!
Idę se spać.
To wymyślił to, że jak się spada po lianach, to jeszcze się takie... Nie, Jezus Maria, z fikołka zrobię. Co wy tam robicie? Bikona? No, na, zesram się. Czemu tu leży blok diamentu? Jakby tylko tu się dało. Jest, mam to. Wiedziałem, że trzeba shifta wcisnąć po prostu. Jeszcze tutaj muszę. Nie, no nie mogę!
Ten diament miał ci dać siłę, Botox.
Ja nie mogę stawiać na adventure.
Nie, zjebałem, czekaj, czekaj.
Jest! Jest! Tak? Nie, jeszcze to! Nie zesraj się, nie szczołkuj, nie szczołkuj tego, nie szczołkuj tego. Szczołkowałem! Nie, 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 spadłem na samo dno.
Mam pomysł.
O, patrzcie, wyszło mi. Zesram się. Thanks for watching. <laughs> Ała, kurwa, rzeczywiście.
Dobra, Botox, dawaj drugą mapę.
Co? On... Zesrałeś się. Wojtek, wstawaj, zesrałeś się. Ciekawe, co jest za mapą.
Chyba staro.
Ja pierdolę, zżygam się.
Domyślam się, że jest ktoś, kto potrafi zrobić to w jakieś 15 minut.
No, ja na przykład, jakbym się postarał. Po prostu nie chciałem, żeby było...
Tym miłym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie.
TNT, I'm a dynamite.
Nie, spierdalaj.
Co? Ja zajęty. Dać mi spokój. Nie czas na zabawę. Ja nie być taki ork. Gotów do pracy. Czemu nie? Tak. Hmm? Czego ty chcieć? Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię. Chętnie. Praca, praca. Dobra, dobra. Dobra. Brać ich. Spróbuję.